W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o Konfederacji Barskiej jako o swego rodzaju protoplaście polskich powstań narodowo-wyzwoleńczych. Działa się ona w czasach europejskiego oświecenia i absolutyzmu. Z czasem, na przykład w wyniku wygranej wojny USA o niepodległość, i w Europie zaczęły szerzyć się tendencje rewolucyjne. W końcu w 1789 roku wybucha rewolucja francuska, zburzona zostaje Bastylia, Rzeczpospolitej obrady rozpoczyna Sejm Wielki, uchwala Konstytucję 3 maja, która uderza w prawa kardynalne. Z tego powodu dochodzi do wojny z Rosją, którą niestety przegrywamy. Co było dalej? Witamy na Humanistawce, gdzie nic co ciekawe nie jest nam obce.
Kościuszkowscy kosynierzy, jak przystało na pierwsze prawdziwie ludowe wojsko, pozdrawiają przywódców ludowego państwa. Konnica kościuszkowska.
Za drugie polskie powstanie narodowe możemy zdecydowanie uznać insurekcję kościuszkowską z 1794 roku. Omawiając ówczesne tło historyczne, należy zacząć od tego, że rok wcześniej dokonano drugiego rozbioru Polski. Cofnięto również większość reform Sejmu Wielkiego, w tym Konstytucję 3 maja. To, co zostało z Rzeczpospolitej, stało się rosyjską marionetką. Wielu działaczy Sejmu Wielkiego w obawie przed represjami udało się za granicę, by tam tworzyć nowe ośrodki polskiego życia politycznego. Polacy, chcąc zmyć hańbę po przegranej wojnie, planują ogólnonarodowe powstanie. Środowiska imigracyjne i sprzysiężenia pod przywództwem Ignacego Działyńskiego postanowiły wyznaczyć na jego przyszłego dyktatora nikogo innego jak Tadeusza Kościuszkę. Za bezpośrednią przyczynę wybuchu powstania uznaje się odmowę zmniejszenia liczebności pierwszej Wielkopolskiej Brygady Kawalerii Narodowej dowodzonej przez Antoniego Madalińskiego. Ambasador rosyjski chciał zmniejszenia liczebności polskiej armii do 15 tysięcy ludzi. Było to w niesmak naszym przywódcom, którzy chcieli pozyskać jak najwięcej oddziałów regularnych do przyszłych walk. Trzeba było działać od razu. Generał Madaliński przebił się ze swoją brygadą z Ostrołęki aż do Krakowa, atakując przygraniczne pruskie garnizony. 24 marca 1794 roku na rynku w Krakowie Tadeusz Kościuszko ogłosił akt insurekcji, a także ogłosił się naczelnikiem powstania z władzą dyktatorską. Warto zaznaczyć, że odnosiło się to głównie do kwestii wojskowych. Sprawami politycznymi i organizacyjnymi zajmowała się Rada Narodowa. Po zebraniu wojska, w tym prawie 2000 kosynierów, ruszył do centrum kraju, kierując się na Warszawę. W 12 dni od wybuchu powstania, 4 kwietnia, doszło do bitwy pod Racławicami między powstańcami Kościuszki a oddziałami rosyjskimi generała Aleksandra Tormasowa. Polacy mieli przewagę liczebną i bitwę wygrali. Zdobyto rosyjskie armaty. Choć zwycięstwo nie miało wielkiego znaczenia strategicznego, to podniosło naród na duchu i przyspieszyło rozwój powstania. Wypędzono Rosjan z Warszawy i wybuchły walki na Litwie. W stolicy powołano sąd, który skazywał targowiczan, jak i innych współpracowników Rosji. Kościuszko, by zwiększyć liczbę wojska, wydał w Połańcu uniwersał połaniecki. Ten dokument miał regulować sytuację prawną i ekonomiczną chłopów, a także zmniejszał wymiar pańszczyzny. Niestety ze względu na niską świadomość tego stanu, a także wewnętrzną sprzeczność interesów, uniwersał nie sprowadził wielu ochotników do armii. Sytuacja zaostrzyła się, gdy do tłumienia powstania dołączyło Królestwo Prus. 6 czerwca pod Szczekocinami doszło do bitwy między armiami prusko-rosyjską i polską. Zaborcy mieli przewagę około 10 tysięcy żołnierzy. Powstańcy ponieśli klęskę, lecz nie dali się w pełni rozbić i udało im się przedostać do Warszawy. Stolica dostała się w oblężenie, lecz dzięki wybuchowi powstania w Wielkopolsce oraz wycofaniu się wojsk pruskich udało się wyswobodzić stolicę. Do walki włączyli się i Austriacy, którzy zaczęli okupować Małopolskę. Niestety Imperium Osmańskie, na które liczyli powstańcy, nie przyłączyło się do wojny i nie zaatakowało Rosji, przez co caryca mogła skierować na Polskę więcej wojska. 10 października pod Maciejowicami Kościuszko po 7-godzinnej i przegranej bitwie dostał się do niewoli. Powstanie chyliło się ku upadkowi. 4 listopada rosyjski generał Suworow wygrał ostatnią bitwę insurekcji kościuszkowskiej, a jego żołnierze przed wkroczeniem do Warszawy dokonali rzezi Pragi. Bezpośrednią konsekwencją tego powstania był trzeci i ostatni rozbiór Polski z 1795 roku. Tym razem został on zatwierdzony nie przez Sejm, a abdykacją króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, który formalnie aż do tego roku pozostawał władcą. Była to sytuacja bez precedensu, bo nagle wielkie i ludne państwo zniknęło z mapy przez inkorporację jego ziem. Zbiory Biblioteki Załuskiej, czyli Polskiej Biblioteki Publicznej, stały się rosyjskim łupem. Do Petersburga wywieziono setki tysięcy ksiąg, rękopisów i rycin. Niestety prawdopodobnie aż prawie połowa z nich nie przetrwała transportu. Majątki uczestników powstania zostały skonfiskowane i część z nich przekazano cesarskim generałom. Na Syberię zesłano około 20 tysięcy powstańców. Państwo polskie de facto zniknęło z mapy Europy i straciło niepodległość na następne 123 lata.